Chrystus zmartwychwstał. Drodzy moi, dziś w Polsce, jeśli ktoś słucha mnie w Polsce, to jest święto świętych Filipa i Jakuba. Myśmy to święto mieli 3 maja, więc jeśli ktoś szuka komentarzy do czytań dzisiejszych w Polsce, otwórzcie sobie Słówko z Syberii z 3 maja, a my dziś mamy już zwykły dzień, więc czytamy czytania z dnia i dzielę się z wami tym, czym sam żyję, nad czym sam tutaj rozmyślam. I tak, czytanie z Dziejów Apostolskich. Odbiwszy od lądu w Troadzie, popłynęliśmy wprost do Samotraki, a następnego dnia do Neapolu, a stąd do Filippi, głównego miasta tej części Macedonii, która jest rzymską kolonią. W tym mieście spędziliśmy kilka dni, w szabat wyszliśmy za bramę nad rzekę, gdzie, jak sądziliśmy, było miejsce modlitwy i usiadłszy, rozmawialiśmy z kobietami, które się zeszły. Przysłuchiwała się nam też pewna bojąca się Boga kobieta z miasta Tiatyry imieniem Lidia, która sprzedawała purpurę. Pan otworzył jej serce, tak że uważnie słuchała słów Pawła. Kiedy została ochrzczona razem ze swym domem, poprosiła nas, mówiąc: jeżeli uważacie mnie za wierną Panu, to przyjdźcie do mego domu i zamieszkajcie w nim. I wymogła to na nas. Coś ciekawego w tym czytaniu, to, że słyszymy tutaj formę my. Popłynęliśmy wprost do Samotraki. Spędziliśmy kilka dni. Jeśli otworzymy Pismo Święte, 16 rozdział Dziejów Apostolskich, dzisiaj mamy od 11 do 15 wersetu, to zobaczymy, że dopiero w 10 wersecie pojawia się ta forma my. Wcześniej było oni, oni. A teraz od 10 wersetu jest my. Czyli w tej podróży do Macedonii przyłącza się do apostołów Pawła i Sylasa, przyłącza się zapewne autor Dziejów Apostolskich. I to, co tutaj pisze, jest jego osobistym świadectwem, czyli tym, co on sam przeżył. Dlatego tak dokładnie wszystko opisuje, dlatego widać pewien zachwyt tym, co się wydarzyło tam, bo to jest jego świadectwo. Myślę, że to jest niesamowicie ważne, żebyśmy w tym, co mówimy, mówili o swoim doświadczeniu. My często lubimy powtarzać jakieś opinie innych, posłuchamy coś w telewizji, powtarzamy to, cośmy usłyszeli jak swoje, a to nie jest moje. Nie jest to moim doświadczeniem. Coś powtarzam, jakieś teorie, czegoś się naczytałem, nasłuchałem, coś powtarzam, ale to nie jest moje doświadczenie. Ważne, żebyśmy w tym, co my mówimy, więcej mówili o swoim doświadczeniu, osobistym doświadczeniu. My, ja. Ja przeżyłem coś, ja byłem tam, ja z kimś się spotkałem, ja porozmawiałem. Moje doświadczenie, to, co przeszło przez moje serce. I też kiedy mówimy o wierze, kiedy mówimy o apostolstwie, o wierze, też ważne, żebyśmy mówili bardziej o swoim doświadczeniu, bo czasem nasze apostolstwo wygląda tak: trzeba się modlić, trzeba chodzić do kościoła.
Mówimy jakieś hasła, jakieś takie, powtarzamy teorie myśli, a mało dzielimy się tym, co ja przeżywam. Ja chodzę do kościoła i to mi bardzo pomaga, to mnie umacnia, to mi daje siłę. Ja coś prosiłem Pana Boga, Pan mnie wysłuchał. Ja rozmyślałem nad Słowem Bożym i zrozumiałem coś, jakąś myśl niesamowicie ważna była dla mnie. Włączam te rozmyślania, a tutaj one mi pomagają i ja czuję, jak to mnie zmienia. Niesamowite było też niedawno to, przychodzi taka para ludzi, chłopak i dziewczyna, 20 parę lat. Niedawno zaczęli przychodzić do naszego kościoła i wczoraj ta dziewczyna mi zaczęła opowiadać, jak to się stało. Podeszła i mówi, dziękowała za kazanie, za mszę świętą, jak to jej pomogło. I później ją tak pytam, a jak wyście zaczęli tutaj przychodzić? On mówi, że poszła do pracy, spotkała tego chłopaka i zaczęli rozmawiać. I mówi, z nim można porozmawiać o wierze, o Panu Bogu. Ja bardzo chciałem o tym porozmawiać i z nim można. Spotkali się ludzie, którzy byli tym zainteresowani i zaczęli chodzić po różnych cerkwiach, weszli do jednej, do drugiej, czegoś brakuje. Kiedy mówią, weszli do naszego kościoła, przyszli, o, jest msza święta, pójdziemy. Weszli pierwszy raz do naszego kościoła i ona mówi, od razu poczułam, to jest moje miejsce. Poczułam, że Pan Bóg jakby wziął mnie za rękę. I od tego czasu oni codziennie teraz, jak mogą tylko, to codziennie przychodzą na mszę świętą, chodzą na katechezę. On jest jeszcze nieochrzczony, ona gdzieś w dzieciństwie była ochrzczona, ale nie ma zbyt dużego doświadczenia wiary. Mówi, przeżywa jakiś bunt w wierze i teraz ona czuje, jak Pan Bóg ją napełnia, jak Pan Bóg ją prowadzi. I to jest rzeczywiście takie osobiste doświadczenie. I jeśli my mamy takie doświadczenie, czy doświadczenie chociażby spotkania z takimi ludźmi, czemu by się tym nie podzielić? I to jest moje doświadczenie. To jest Pan Bóg tak zadziałał, że przyprowadził mnie do tego kościoła, że dotknął mojego serca, że tutaj poczułem, że w tym kościele jest coś rzeczywiście dobrego, że tutaj Pan Bóg mnie jakby uchwycił za rękę. Piękne, osobiste doświadczenie. To nie jest teoria, to jest doświadczenie konkretnego człowieka. I każdy z nas ma takie doświadczenie. Tylko czasami gdzieś chowamy to w sobie, zamiast się tym podzielić, zamiast o tym poopowiadać. Może warto byłoby bardziej dzielić się z ludźmi takim doświadczeniem, mówić my, ja, a nie oni, a nie jakaś teoria. I słyszymy to doświadczenie ewangelisty, który opowiada, jak oni w tym mieście, do którego, jak zrozumieli, posyła ich Pan Bóg, jak oni szukali ludzi. W szabat wyszliśmy za bramę nad rzekę, gdzie, jak sądziliśmy, było miejsce modlitwy. I usiadłszy, rozmawialiśmy z kobietami, które się zeszły. W szabat, czyli dzień święty, to jest dzień, kiedy można się spodziewać, że ktoś będzie szukał Pana Boga.
Poszliśmy nad rzekę, gdzie, jak sądziliśmy, było miejsce modlitwy. Czyli idziemy w takie miejsce, gdzie spodziewamy się, że mogą być ludzie otwarci na Pana Boga i chcący posłuchać o Panu Bogu. Kiedy chcemy być apostołami, kiedy czasem tak jest, że czujemy, no, trzeba by się dzielić wiarą, ale jak to robić? Szukajmy takich miejsc, takich ludzi, takiego czasu, kiedy czujemy, że ludzie są otwarci na Pana Boga i spróbujmy jakoś właśnie swoje doświadczenie opowiadać innym. I kiedy zauważymy, że ktoś się za tym zainteresował, gdzieś w kimś jest ta iskra wiary, gdzieś człowiek jakoś szuka, widać, że jest zainteresowany tym, co my mówimy. Można by pogadać z tym człowiekiem. Szukać właśnie ludzi, którzy są tym zainteresowani, nie wpychać Pana Boga na siłę tym, kto nie jest zainteresowany. I pięknie to określa autor tymi słowami: przysłuchiwała się nam bojąca się Boga kobieta, Pan otworzył jej serce, także uważnie słuchała słów Pawła. Pan otworzył jej serce. Czyli to, że ona słuchała go uważnie, to było znak, że Pan otworzył jej serce. To jest też wielki dar. Tak jak właśnie ci młodzi ludzie, chłopak i dziewczyna, którzy przychodzą do naszego kościoła, Pan otworzył ich serce, że oni zaczęli przychodzić, że oni się zainteresowali. W jakimś momencie życia Pan Bóg otworzył ich serce. Właśnie szukać takich ludzi, którym Pan Bóg otwiera serce. I na przykład jest grupa ludzi, posłuchaliśmy dzisiaj rozmyślania i zaczynamy mówić, o, słuchałem dzisiaj rozmyślania, tam ksiądz Marek coś tam mówi o Słowie Bożym i taka myśl była, która do mnie dotarła. Na przykład wszystkim, nikt się tym nie zainteresował, coś mu powiedzieli, a jeden człowiek mówi, a co za rozmyślania? I widzimy, że ten człowiek, Pan Bóg otwiera jego serce. Czasem jest tak, że jakiś temat, Pan Bóg otwiera nasze serce. Spróbujmy właśnie szukać takich ludzi, zauważać takich ludzi, którym Pan Bóg otwiera serce, którym chce się porozmawiać o Panu Bogu, o wierze. Zwróćmy uwagę na takich ludzi, zainteresujmy się im, pomóżmy im. Może oni szukają Pana Boga, tylko nie wiedzą, z kim porozmawiać. Ale też spójrzmy na to wszystko z drugiej strony, że ja jestem tym człowiekiem, któremu Pan Bóg otwiera serce. Że gdzieś moje serce na coś się otwiera i może właśnie warto wsłuchać się w to serce i pójść za tym głosem. Może Pan Bóg mnie otwiera, żeby właśnie słuchać rozmyślania. Może gdzieś czuję, że chciałoby się pójść do kościoła na jakąś adorację, na mszę świętą. Może mam jakieś pytania i chciałoby się podejść do jakiegoś księdza, pogadać o tym. Pójść za głosem tego serca. Spróbować. Czasem ktoś podchodzi, księże, ja bym chciał pogadać o czymś. Mam takie pytania. Pan Bóg otwiera serce, żeby wyjaśnić jakiś temat w życiu. Czemu by nie pójść za tym? Też Pan Bóg otwiera nasze serce na różne Tematy, zajęcia, apostolstwo, jakieś dzieło życia, sprawy różne. Na przykład teraz w tym tygodniu w Nowosybirsku będziemy mieli takie spotkanie ciekawe, mam nadzieję. Nazwaliśmy to spotkanie entuzjastów, czyli ludzi, którzy z entuzjazmem chcą służyć rodzinom. Takie duszpasterstwo rodzin nie formalne, a bardziej ludzie, którzy jakoś czują ten temat, temat rodziny i chcą w Kościele bardziej się zaangażować dla rodzin, dla służby rodzinom. Zbieramy się, żeby pomyśleć, jak bardziej możemy jeszcze służyć rodzinom. I z całej Rosji, z różnych diecezji Rosji przyjeżdżają ludzie na takie spotkanie entuzjastów. Nie tych, których wyznaczyli, ty masz się tym zająć, a oni sami chcą coś robić i jest takie spotkanie i odpowiedzieli na takie zaproszenie i przyjeżdżają. Pan Bóg otwiera ich serce, żeby służyli rodzinom. Mam nadzieję, proszę was o modlitwę też za to spotkanie, mam nadzieję, że to wyjdzie dobrze. Właśnie tak Duch Święty nas prowadzi, jak czuję, żebyśmy takie spotkanie robili i tych, którym Pan Bóg otwiera serce, zapraszamy, żeby wspólnie zastanowić się, jak więcej możemy służyć rodzinom. Do czego Pan Bóg otwiera moje serce? Jak mnie prowadzi? Jak się mogę bardziej otworzyć, żeby jakoś Jemu posłużyć? Wsłuchajmy się w ten głos serca. Pan Bóg otwiera serce, tak jak otworzył serce tej kobiety, że uważnie słuchała słów Pawła, a potem wymogła na nich, żeby zostali w jej domu. Chciała jeszcze bardziej zgłębić ten temat, jeszcze więcej ich posłuchać. W dzisiejszej Ewangelii słyszymy słowa: gdy przyjdzie Pocieszyciel, którego ja wam poślę od Ojca, Duch Prawdy, który od Ojca pochodzi, On będzie świadczył o mnie, ale wy też świadczycie, bo jesteście ze mną od początku. Duch Święty będzie świadczył i wy będziecie świadczyć. Tutaj mamy stary jeszcze lekcjonarz, tu jest Pocieszyciel, ale w wielu lekcjonarzach jest już słowo paraklet. Warto, żebyśmy rozwijali, bardziej się zapoznali, żeby do naszego serca już weszło i do naszych uszu słowo paraklet, które jest więcej niż pocieszyciel, to jest adwokat, to jest obrońca, to jest rzecznik. Różnie możemy tłumaczyć to słowo, ale właśnie Duch Święty, który nas broni, który nas prowadzi, który nas broni przed atakami złego ducha. I tutaj później też w tym dzisiejszym Ewangelii ostatnie zdanie jest takie, Jezus dalej mówi, to wam powiedziałem, abyście się nie załamali w wierze. Bardzo ciekawe, to wam powiedziałem, abyście się nie załamali w wierze. Kiedy przyjdzie trudny czas, kiedy nadejdzie godzina, pamiętajcie, że wam to powiedziałem. Czyli żebyście się nie załamali w wierze.
Kiedy przychodzą jakieś wątpliwości w wierze, kiedy są jakieś próby wiary, jakieś trudne doświadczenia wiary, jakiś trudny czas, żebyście się nie załamali, to ja wam powiedziałem, że przyjdzie Duch Pocieszyciel, Duch Paraklet, Duch Prawdy, czyli jak wam jest trudno, jak macie jakieś wątpliwości, jak wam jest ciężko, przyzywajcie Ducha Świętego. On wam pomoże, On was pocieszy, On was poprowadzi, On was pokrzepi, On was umocni, On was obroni. Przyzywajcie Ducha Świętego. Może teraz jest komuś bardzo ciężko, może ma jakieś wątpliwości, kryzys wiary. Wzywajcie Ducha Świętego. On pomoże. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii, z Panem Bogiem.